Seven, obczaj bazę. Słowo smuteczek, smutek jest cenzurowane na czacie.
No bo smut.
Ale no, really.
Jezus, nigdy nie wpisywałeś kategorii. A, nieważne.
A ta, no wiem, bez sensu.
No, dawaj, dokończ, dokończ.
<laughs>
Kurwa dziewice.
Niewiarygodne! To jest niewiarygodne! Raz mi kiknęli, nie byłem impostorem.
Piąty raz!
What the kurwa fuck. Wasal lewy princek, wasal lewy princek, wasal lewy princek. Tu jesteś. Idę po tekeniarza. Tekeniarz, jesteś kurwa mój. Nie, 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 nie robi się tak.
Rage quit jakiś.
No.
Lewy, where are you?
Na dole w O2 kręcę tymi kręciołkami.
Lewy i Aragorn byli na dole w O2 ze mną.
Czekaj. Shiro, gdzie jesteś?
Wasal poszedł na Tekena.
Ja też tekeniarza, dobrze.
Shiro! Shiro!
Shiro nie jest ZW?
To ona była przy...
Seven?
Ja teraz właśnie byłem obok ciebie.
A skąd przyszedłeś?
Z lewej strony. Spod O2. I...
A ty, Disu?
A ja jestem w O2 razem z Aragornem i lewym bojem.
Byli
Aragornie, potwierdzasz to?
Tak, i Seven też tam był na elektryku, więc mógł iść z O2.
Furiaciku, gdzie jesteś?
Ja na początku leciałem od razu na Noda na dół, później cisnąłem na lewo. Na weaponsy.
Prinsku, gdzie jesteś?
Teraz na kamerach.
Disu, widziałeś
O, i co tam ciekawego
Widziałeś
Sevena?
widziałeś?
Wasala? Kto zabił Wasala?
No nic nie widziałem na elektryku, bo byłem znaczy na kamerach nic nie widziałem, bo byłem w elektryku, włączyłem prądy.
Tu byłeś na kamerach czy w elektryku?
Witalsy. No byłem włączyć prądy, później sprawdzałem chwilę witalsy, widziałem, że Wasal nie żyje i się wróciłem na kamerę zobaczyć, czy tam lewy i ktoś tam jeszcze był
Był na elektryku, bo włączył prąd.
Czekaj, jeszcze raz.
tam ze mną.
Sprawdziłeś Witalsy, zobaczyłeś, że Wasal...
Może mieć scientista.
Znowu ma scientista.
Czekaj, czekaj, czekaj. Sprawdziłeś Witalsy, zobaczyłeś, że Wasal nie żyje i pobiegłeś gdzieś tam, tak?
Tak.
No to Princess Impo, ponieważ ciało Wasala jest pod Witalsami, no to jak mógł kurwa zobaczyć, że Wasal nie żyje
Tak, i chciałem na kamerę biec.
Ma
na Witalsach
Ma
scientista!
i nie
Mam
scientista.
zreportować?
scientista!
No, może ma albo nie ma.
Ale ogólnie ja widziałem Wasala na kamerze jeszcze żywego przy Witalsach.
Disu, czy ty widziałeś Sevena wybiegającego?
No to...
No ale ja ci mówię, jak poszedłem do elektryka, bo ja stałem obok ciebie.
Ale mi... W ogóle Seven jakoś...
Seven, którędy ty wybiegłeś z elektryka?
Bo ty powiedziałeś, że ty przybiegłeś od lewej. Ja przybiegłam od lewej i mi się wydaje, że ty właśnie biegłeś bardziej od strony admina, od prawej.
Z O2.
Nie, nie, nie.
Jak się minęliśmy.
Mój path był taki, że byłem na lewej stronie, byłem przez chwilę na kamerach.
Widziałem Wasala właśnie biegającego do admina od prawej strony. Właśnie tam do Witalsów od prawej strony. I zbiegłem na dół, w ogóle zbiegłem jeszcze na zgaszonych światłach na lewym. Na lewym zbiegłem na dół. Jak odgasły światła, to jeszcze widziałem Aragorna. I wbiegłem po prostu w stronę admina.
Gdzie widziałeś Aragorna? Gdzie widziałeś Aragorna, jak odgasły światła?
Ja, jak się z tobą minęłam.
Patka, czekaj, czekaj. Gdzie widziałeś Aragorna, jak odgasły światła?
Co? Na dole po dwa. I wbiegłem tam od lewej strony i mi się zdawało, czy Patka ma inżyniera chyba, albo po prostu wyskoczyła z wenta. Jak wychodziłem od lewej strony.
Nie wyskoczyłam z żadnego wenta, przyszłam normalnie z buta i minęłam ciebie przy adminie, a Wasal tam nie żył.
Ja tam wbiegłem dołem.
Disu, Disu,
A skoro lewy
I wyszłaś od lewej strony.
Disu, czy ty widziałeś Sevena, który biegł w dół, bo ty byłeś na W2, widziałem ciebie.
Aragorn i Disu się klirują.
Widziałeś Sevena?
On tam był tam Seven, był. Ale był wcześniej.
Aragorn może widział, ale ja nie widziałem.
On był wcześniej ze mną, byliśmy pierwsi na elektryku i myślałem, że on włączy nawet.
No elo.
Najbliżej był Furiat, najbliżej był Furiat i Seven tak naprawdę.
Hej.
I ty.
No i ewentualnie ja, ale ja bym
No i ty.
U mnie wyskoczyła z Czy ty miałeś kabelki może z lewej strony?
tutaj mocno sasowała Sevena.
Nie wiem.
Tak, miałam kabelki, a nie kurwa wenty.
A.
Na gdzie niby Seven był?
Dobra.
Jeszcze raz?
A ja pierdolę.
A ty, Shiro, gdzie byłaś?
Głos na Furiata ode mnie.
A
<laughs> Co coś takiego.
Shiro,
Nie, na alt-tabie sprawdzałem, wiesz, giełdę.
gdzie ty byłaś?
Away
Shiro
Kurwa, nie ma
from keyboard.
awczyła.
Shiro nie ma.
Kogo głosujecie?
Dlatego jest tylko jeden kill.
Halo?
Nie no, skip, skip.
Słychać cię, no.
Cześć.
Ale w sumie może coś w tym być. Pamiętajcie, że Shiro była AFK i dlatego może być tylko jeden kill.
Tylko jeden.
Ej, to nam.
Ja Sevena po lewej stronie nie widziałem.
Tak, i teraz polecam
Ja też bardzo mocno sasuję Sevena
Tylko Aragorn go
Teraz polecam potrójnie.
z tej rundy.
Dobra, teraz mam pewność. Znowu fejkuję to. To są takie najprostsze fejki. Ktoś wszedł do dekontaminacji. Nie wiem, ile osób tam w sumie poszło. Mogę sprawdzić admina i bawić się w niby szeryfa. Tu jest Disu. Disu musi przeżyć, bo Disu mnie troszeczkę mnie oczyszczał. Fajnie by było, żeby Disu był żywy, bo to jest jedna z tych osób, która mnie oczyszczała właśnie. Lewy tu jest. Lewy, lewy, lewy. Tam jest Disu. Tam jest Disu.
Dajcie znać, gdy zacznie się nowa runda.
Ja sobie włączam komputerek i myk, wybiegam z Disem. Jestem najczystszym graczem na świecie. Marynujemy Disa. Lecimy. Proszę, Furiat, nie zabijaj, bo ci krzywdę zrobię. Disu mi ufał. Ja siedzę z Disem. Disu is my best friend. Nie, on chce zabić przecież. Chodź, chodź Disu. Jesteś moim przyjacielem, co nie? Kurwa!
Czyli tak, ode mnie to ciało już leżało około ponad, no nie wiem ile, na pewno ponad 6 sekund. Bo zdążyłem przyjść z tego, tam gdzie jest lawa, zdążyłem do elektryka przyjść i wrócić do laboratorium. Tyle ciało leżało.
Nie mógł zabić tego Disa.
No i ja z tobą tam byłem.
Czyli, że widziałeś wcześniej ciało?
Nie, mówię, że miałem witalsy i że widziałem, że ktoś zginął.
On ma Ciebie nie było. Clearuję Disa z tego killa. Biegałem za nim już. Od komunikacji biegałem za nim.
A ja z Sepenisa.
Możecie się clearować, bo tylko jeden kill padł.
Ja robiłam speedrun tasków i cały czas byłam w labie.
No, za tego killa powiedziałem.
Miałam tam w chuj tasków.
Ja mógł też Princka sklirować, no bo ze mną był.
Ja zrobiłam download w weaponsach, upload z komunikacji i poszłam butlę nawijać.
Znaleźliśmy ciało.
I później widzieliście mnie w elektryku, od dołu przybiegłam. I później weszłam na kamerę chwilę.
Widziałem na O2 na dole.
Bo ktoś... Czekaj, czyli tam jest w laboratorium kill? Dobrze zrozumiałem?
A?
W laboratorium jest kill, dobrze zrozumiałem.
Tak.
No pod laboratorium.
O, no to chyba jestem sus w takim razie, bo byłam całą rundę w laboratorium.
Gdzie
Ja z Disem całą rundę po lewej
Ale gdzie teraz?
Właśnie powiedziałem, że byłem w O2 na dole i nie widziałem cię tam przez chwilę, a byłem tam z trochę czasu.
stronie.
Robiłem i kabelki, robiłem drzewko i potem pobiegłem na dół robić te kręciołki.
To może się minąć jakbyś na kręciołkach, bo ja najpierw zrobiłam download, później upload, jak się runda zaczęła, nie? To download, upload i później wbiegłem od razu na butlę.
Kiedy robiłeś upload? My tam byliśmy z Disem. Z jakiś czas.
Ze mną tam byłeś w weaponsach.
W weaponsach, ale ona mówiła, że upload robiła. A my z Disem jeszcze byliśmy tam na komputerku, bo ja musiałem wyłączyć komputer, a Disu robił chyba upload.
I ja was nie widziałam.
Ten, czy tam download, to drugą część.
Ale to Giro, runda
Ja was nie widziałam.
Wait, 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 chwila.
się zaczęła, gdzie pobiegłaś?
Shiro upload robiła chyba przede mną jeszcze.
Aha, w ten sposób.
No widzisz?
No nie
Giro, runda się zaczęła, gdzie pobiegłaś?
Zdążyłaby? Tam to jedno i drugie?
Kwiatek, to masz na głowie. Możliwe, że Disa widziałam, nie zwróciłam uwagi.
Giro, runda się zaczęła, gdzie pobiegłaś?
Zdążyłaby zrobić jedno i drugie? Patrzyła.
No kurwa, do Weaponsów download.
No to kłamiesz już.
Niemożliwe. Ja pobiegłem od razu na...
Niemożliwe to jest.
Zrobiłem tylko jeden kręcioł z dołu i wbiegłem do weaponsów, gdzie był lewy.
Tak.
I ciebie nie widziałem tam.
Jesteś przyłapana na kłamstwie w tym momencie.
Ja wstałam w korytarzu przecież, wy tam ktoś przy kręciołach jeszcze biegał przez okno widziałam.
Ja biłem.
No. To jak kłamie, to bym sobie myśliła, a faktycznie biegałeś.
Ja robiłem tam kręcioła pod adminem na sam start rundy.
A chyba faktycznie musiałam Disa minąć, bo ktoś tam był, ale nie zwróciłam kompletnie uwagi.
Ale ja cię nie widziałem ani w komunikacji, ani w weaponsach, byłem w jednym i drugim.
Ale Dis pierwszy mnie widział.
No bo jak ty poszłeś-
I ale sas Shiro, sas wszyscy ogólnie.
Na 7 może bym skipnąłbym jeszcze, no ale mi też śmierdzi to, bo nie powiedział akurat paw, na którym byłem.
przecież- A ja powiedziałam szczery Paweł, jak zawsze, gdzie byłam. Pewnie znowu Seven Lewy są chyba impostorem.
Tak. I ten śmiech Furiata.
Wow, jeden tylko, wow. Nie wyjebali. Jednak używają mózgu.
Nie, Na 7.
Jeszcze.
Poczekaj, aż będzie na 6. <laughs> Dobra. Disa muszę znaleźć. Jezu, Disu jest czysty dla mnie. Princeps? O nie.
Jak to się stało?
Znalazłem Disa.
Wyjebuję nam teraz.
Znalazłem Disa. Chodź tu, chodź tu, ej, ej. Przyjaciel. Przyjaciel w krzakach. Ej, dubla bym zrobił sobie, wiesz? Furiacik, chuj, że to na dzisiaj, no świra. Dubelka bym zrobił, chodź. Chodź, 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 chodź. To odznaczam. Ja tutaj mam temperaturkę. Co nie temperaturuję. Tam jest ten. Patka disu, patka disu. Patka disu, patka disu. Patka disu, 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 disu. Tu jesteś.
Elegancko.
Znowu.
Proszę bardzo.
Dobra, ja już dziękuję.
Ale byście Byście się wstydzili, taki.
Ale dziwne.
Ja myślę, jak wstawisz to sobie na YouTube'a, to będę ci pogardził tobą ogólnie.
Nie,
Ale tak nim już gardzisz.
No cześć.
takie nudna, taka nudna rundka. Nie wiem, Furiat wygrał, nie wiem, czy to będę stawiał.
No tyle, czemu wyszli?